Darowizna czy umowa dożywocia? Od tego zależy, czy dostaniesz zachowek. Rodzice przepisali dom na siostrę, więc mi się też coś należy. Nie zawsze. I zaraz Ci powiem dlaczego. To, czy możesz żądać zachowku, zależy nie od sprawiedliwości rodzinnej, tylko od tego, co dokładnie podpisał zmarły. Jeśli przekazał nieruchomość w drodze darowizny, no to tak, zgodnie z artykułem dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Kodeksu Cywilnego ta wartość dolicza się do spadku, no i oczywiście wpływa na wysokość zachowku. Ale jeśli podpisał umowę dożywocia, czyli oddał dom w zamian za utrzymanie, opiekę, jedzenie, no to to już nie jest darowizna, to jest umowa wzajemna. I wtedy tej nieruchomości nie doliczysz do spadku, a tym samym do zachowku. To oznacza, że po umowie dożywocia nie można żądać zachowku z tego majątku, chociaż dziewięćdziesiąt procent ludzi myśli inaczej, a potem przegrywa sprawy, bo nie rozróżnia podstawowych pojęć, tak jak mówiłam w ostatnim filmiku. Więc zanim pójdziesz do sądu, weź akt notarialny i sprawdź, co tam napisano. A jeśli go nie masz, to sprawdź księgę wieczystą, bo pomiędzy daruję a zobowiązuję się do zapewnienia dożywotniego utrzymania leży różnica warta pół miliona złotych na przykład. Cały ten temat z przykładami i wyliczeniami tłumaczę w e-booku trzydzieści rzeczy, które musisz wiedzieć, zanim zaczniesz starać się o zachowek. Jeśli masz pytania co do tego, w jaki sposób ten zachowek obliczyć, co wchodzi do tej masy spadkowej, co nie wchodzi, no to oczywiście daj znać w komentarzu. Potrzebujesz pomocy, umów się na konsultację i nie zapomnij obserwować profilu po więcej.